Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Basia i pierwszy obóz pod namiotem. Basia nie mogła się doczekać nadchodzących dni. Od jakiegoś czasu wszyscy w jej klasie mówili tylko o jednym, o pierwszym wspólnym obozie pod namiotami. To miało być coś wyjątkowego, wyjazd nad morze i biwakowanie z przyjaciółmi na łonie natury. Basia codziennie odliczała dni w kalendarzu, aż wreszcie nadszedł wymarzony moment. Wieczorem na dzień przed wyjazdem rozpoczęła ostateczne przygotowania. Mam spakować tylko najpotrzebniejsze rzeczy, wyszeptała sama do siebie, przyglądając się liście, którą dostała ze szkoły. Mama pomagała jej odhaczać kolejne punkty. Najpierw należało wybrać odpowiednią garderobę. Basia spakowała do wielkiego plecaka turystycznego rzeczy na każdą pogodę. Były to dwie pary spodni, leginsy, ciepła bluza na wieczory, kilka koszulek, piżama i czapka z daszkiem. Potem dopakowała jeszcze grube skarpetki, ponieważ w nocy pod namiotem bywa chłodno. Do osobnej przegródki trafiły klapki, buty sportowe i peleryna przeciwdeszczowa na wypadek kapryśnej aury. Dziewczynka nie zapomniała także o szczoteczce do zębów i paście. Konieczne było też mydło, szczotka do włosów, ręcznik i mały krem z filtrem. W końcu wybierała się nad morze i miała nadzieję na słoneczne plażowanie na ciepłym piasku. Na górze plecaka wylądowała także zwinięta w rulon karimata i śpiwór. Na końcu Basia schowała do bocznej kieszonki latarkę i mały notatnik z długopisem, żeby zapisywać swoje wspomnienia. Mama zaproponowała jeszcze jedną rzecz. Małą, nadmuchiwaną poduszkę turystyczną, która nie zajmuje dużo miejsca. Za to spanie na niej będzie dużo bardziej komfortowe niż na cienkiej karimacie. Basia była zachwycona. Będzie komfortowo jak w domu, zaśmiała się. Wtedy przypomniała sobie o najważniejszej rzeczy, której nie było na liście szkolnej, ale bez której ta podróż nie mogła się udać. Chodziło o Nodiego, ulubionego pluszowego misia, który miał już trochę przetarty nosek. Bez ciebie nigdzie się nie ruszam, powiedziała z czułością. Rankiem następnego dnia wszyscy spotkali się przed szkołą. Panował tam wielki gwar i radosne poruszenie. Plecaki niemal dorównywały dzieciom wielkością. Basia i jej przyjaciółki podskakiwały z podekscytowania, rozmawiając o tym, co zabrały ze sobą i uzgadniając spanie we wspólnym namiocie. Pani wychowawczyni miała megafon, dzięki któremu mogła mówić spokojnie, bez przekrzykiwania. Dzieci, ustawiamy się w pary i wsiadamy do autokaru. Przed nami długa podróż nad morze.
Autokar był ogromny i nowoczesny, z klimatyzacją i ekranami ulokowanymi przed każdym dzieckiem. Wow, jaki komfortowy! Zachwycała się Basia, która zajęła miejsce przy oknie. Paulina siedząca obok zaśmiała się i westchnęła. Obawiam się, że to ostatni powiew nowoczesności tego dnia. Basia pomyślała, że jej przyjaciółka może mieć rację, choć nie bała się pobytu na polu namiotowym. Była bardzo ciekawa, jak to będzie, bez telewizora, tabletu i wygodnego łóżka. Świat za szybą autokaru zmieniał się bardzo szybko. Kilkugodzinna podróż nie dłużyła się, ponieważ dzieci dużo śpiewały, grały w gry karciane i zgadywanki. Nie wiadomo kiedy znaleźli się na miejscu. Cała grupa wysiadła z autokaru, czując pierwsze powiewy orzeźwiającej morskiej bryzy. Obozowisko znajdowało się na dużej zielonej polanie nieopodal lasu i z widokiem na piaszczystą plażę. W oddali słychać było szum fal i krzyk mew. Ależ tu jest pięknie! Zachwycała się Basia, zadzierając głowę i rozglądając się dookoła. Na miejscu czekali już instruktorzy, pani Ola i pan Marek, którzy mieli pomóc w rozstawieniu namiotów, a potem pokazać dzieciom, jak należy dbać o obóz. Podzielili także grupę na mniejsze kilkuosobowe zespoły o śmiesznych nazwach. Basia trafiła do Błękitnych Fok razem ze swoimi najlepszymi koleżankami. No dobrze, moi mali odkrywcy, powiedział dziarsko pan Marek. Zaczniemy od rozstawienia namiotów. To nie jest takie trudne, jak się wydaje. Musimy to zrobić jak najszybciej, ponieważ powoli zaczyna się już ściemniać. Każda grupa pracowała osobno, zdając się na doświadczenie instruktorów. Dzieci rozkładały stelaże, naciągały gruby materiał i wbijały w ziemię kołki nazywane śledziami. Basia dzielnie trzymała jeden z kijków, podczas gdy jej koleżanka Ola przeciągała linkę na drugą stronę. Trzymaj mocno, bo się przewróci, wołała z uśmiechem. Po chwili namiot stanął prosto i wyglądał jak mały dom. Udało się! Krzyknęła rozemocjonowana Basia. Teraz wraz z koleżankami mogła rozgościć się w środku. Dziewczynki rozłożyły swoje karimaty, śpiwory i plecaki. Było przytulnie, choć trochę ciasno. Ale to właśnie było w tym wszystkim najfajniejsze. Po chwili odpoczynku należało jeszcze zorganizować resztę obozu. Dzieci wraz z opiekunami urządzili miejsce na wspólne posiłki. Postawili stoły i ławki, rozłożyli plandeki chroniące przed deszczem, a także stworzyli kącik kuchenny z wielkim baniakiem z wodą i miejscem na podpisane naczynia.
Pamiętajcie, mówiła pani wychowawczyni. To miejsce będzie naszym domem przez kilka dni. Musimy o nie dbać razem. Wieczorem, po wspólnej kolacji, dzieci ruszyły do swoich namiotów. Każdy marzył już tylko o tym, by wskoczyć do swojego śpiwora i zatopić się w głębokim śnie. Basi wydawało się, że nie będzie miała problemu ze spaniem w tak urokliwym miejscu. Jednak przeliczyła się. Nowości było zdecydowanie za dużo jak na jeden dzień. Leżąc z otwartymi oczami nie słyszała przyciszonych głosów rodziców za drzwiami, ani tykania dużego zegara na ścianie. Ziemia pod karimatą była nieprzyjemnie twarda, a odgłosy silnego wiatru na zewnątrz odbierały poczucie bezpieczeństwa. Basia wtuliła się w swoją poduszkę i w pluszaka Nodiego, zdając sobie sprawę, że sen nie przyjdzie tak szybko, jak myślała. Jej koleżanki jeszcze przez chwilę prowadziły ożywione dyskusje, ale potem, jedna po drugiej, zasypiały. Światła latarek zgasły, a w namiocie zrobiło się zupełnie ciemno. Basia czuła się coraz bardziej niekomfortowo. Ciemność, jaka zapanowała w namiocie, była przerażająca. Dziewczynce brakowało lampki nocnej i zapachu swojego pokoju. Potem było jeszcze gorzej, ponieważ przybierający na sile wiatr przerodził się w ulewny deszcz. Krople zaczęły uderzać o namiot, najpierw delikatnie, a potem coraz mocniej. W końcu stały się tak głośne, że Basia żałowała, że nie zabrała ze sobą zatyczek do uszu. Namiot drżał lekko przy każdym powiewie wiatru, a przez materiał przedostawały się niepokojące szmery. Basia przytuliła się mocniej do misia Nodiego, szukając przy nim ratunku i ukojenia. Jakby tego było mało, gdzieś obok namiotu dał się słyszeć trzask pękającej gałęzi. Najpierw jeden, potem drugi i trzeci. Basia wstrzymała oddech. Czy ktoś chodzi po obozowisku? Nie była pewna, ale nie miała odwagi, by wstać i to weryfikować. Było stanowczo zbyt ciemno. Leżała w wielkim napięciu, kiedy nagle usłyszała szelest śpiwora i znajomy głos. Basia, nie śpisz? To była Paulina, jej przyjaciółka. Nie mogę zasnąć. Trochę się boję, przyznała cicho Basia. Nagle odezwała się też Hania. Dziewczyny, te dźwięki są straszne. Wybudziły mnie. Na szczęście to chyba tylko gałęzie. Potem odezwały się także Zuza i Maja. Po chwili cała piątka siedziała już w swoich śpiworach i patrzyła na siebie w blasku małych latarek. Deszcz dalej niepokojąco stukał w dach namiotu, ale teraz, gdy były razem, było jakoś łatwiej.
Mam pomysł, szepnęła Zuza. Zagrajmy w coś, żeby nie myśleć o burzy. Ale w co? Zapytała Basia trochę niepewnie. Urządzimy sobie teleturniej Jaka to melodia. Ja nucę, a wy zgadujecie. Tylko cichutko, żeby nie zbudzić pozostałych obozowiczów. Basia uśmiechnęła się po raz pierwszy tej nocy. Tymczasem Zuza zaczęła cicho podśpiewywać znaną bajkową melodię, którą dzieci śpiewały w autokarze. Basia wyrwała się do odpowiedzi. Mam tę moc! Krzyknęła. Brawo! Pochwaliła ją Zuza. Potem piosenkę nuciła Basia i kolejne dziewczynki. Zabawa trwała przez dłuższą chwilę, aż do momentu, kiedy dźwięk deszczu zaczął powoli cichnąć. Basia nawet nie zauważyła, kiedy zamknęła oczy i zasnęła. Kiedy się przebudziła, był już poranek. Namiot był wypełniony delikatnym światłem, ponieważ przez materiał przebijały się jasne, ciepłe promienie. Z daleka dobiegał śmiech, a powietrze było rześkie i pachniało świeżością po nocnym deszczu. Basia, obudź się! Zawołała Paulina. Dzisiaj idziemy na plażę. W kilka minut wszystkie dzieci stawiły się na zewnątrz. Po sytym śniadaniu, na które składały się świeże bułki, dżem i gorąca herbata, cała grupa wyruszyła leśną ścieżką w stronę plaży. Morze lśniło w słońcu, a fale rytmicznie obijały się o brzeg. Dzieci biegały po piasku, zbierały muszelki i budowały zamki otoczone fosą. Basia była pewna, że czeka ją udany dzień. Wyprawy nad morze stały się codziennością obozowiczów. Każdego dnia woda wydawała im się cieplejsza i bardziej ekscytująca. Wchodzili do morza grupkami, a po dwudziestu minutach następowała zmiana. Wszystko po to, by nikomu nie stała się krzywda i by morska kąpiel była bezpieczna. Kolejne dni obozu mijały szybko, a każdy z nich był wypełniony przygodami i zabawami. Basia najbardziej lubiła wyprawy z mapą. Dzięki nim nauczyła się rozpoznawać kierunki świata i orientować się w terenie. Po południu dzieci miały czas wolny, który był wykorzystywany na różne sposoby. Niektórzy odpoczywali w cieniu drzew, inni grali w piłkę, a jeszcze inni w klasy. Basia z koleżankami często siedziała na kocu i układała pasjanse albo wróżyła przyszłość z kart. Często kończyło się to niekontrolowanymi wybuchami śmiechu. Na przykład kiedy wywróżyła Paulinie, że za kilka lat zostanie żoną księcia z dalekiego kraju. Najbardziej magiczne były jednak wieczory. Gdy słońce zachodziło, cały obóz zbierał się na wspólne kolacje, po których zawsze działo się coś wyjątkowego.
Raz było to kino pod chmurką, a innym razem zawody w skakaniu na jednej nodze. Ale najpiękniejszym momentem był ostatni pożegnalny wieczór. Gdy dzieci wróciły z plaży, w obozie czekała już na nie niespodzianka. Na środku polany pani Ola, pan Marek i wychowawczyni rozpalili duże ognisko. Na każde dziecko czekały długie kije oraz smakołyki. Kiełbaski, ziemniaki, chleb, a na deser pianki marshmallow. Dzisiaj nasz wieczór pożegnalny, powiedziała pani wychowawczyni, gdy wszyscy usiedli w kręgu na pieńkach drewna. Spędziliśmy razem wspaniały czas i chcemy go zakończyć śpiewem, wspomnieniami i czymś słodkim. Pan Marek sięgnął po gitarę i zagrał pierwsze akordy. Dzieci zaczęły śpiewać znane piosenki, kołysząc się radośnie w rytm muzyki. Basi zaszkliły się oczy. Chciała zapamiętać każdy detal tej magicznej chwili. Chłonęła zapachy, dźwięki i odgłosy. Śmiała się, słuchając ogniskowych opowieści swoich kolegów i koleżanek, zajadając przy tym przypieczone, chrupiące smakołyki. Hania opowiedziała o tym, jak w lesie znalazła miniaturową żabkę, która wyglądała jak zaklęty książę z bajki. Nie zdecydowała się jednak go pocałować. Kuba z kolei przypomniał, jak pomylił swoją koszulkę z koszulką Zuzy i chodził w niej pół dnia. Kiedy nadeszła kolej Basi, przeszył ją dreszcz, a słowa ugrzęzły w gardle. Powiedziała jedynie: dziękuję wszystkim za ten wieczór, jest magiczny. Na koniec przyszedł czas na słodkie pianki marshmallow. Dzieci nadziewały je na patyczki i trzymały delikatnie nad ogniem. Pianki zaczynały się rumienić i cudownie pachniały. Kiedy tylko stawały się miękkie, dzieci zdmuchiwały ogień z końcówek i zajadały się nimi z zachwytem. Noc była ciepła i cicha, a niebo pełne gwiazd. Basia spojrzała w górę. Nie czuła już niepokoju, jaki towarzyszył jej pierwszej nocy. Czuła radość, spokój i ogromne szczęście, że mogła tu być. Gdy nadszedł czas, by zgasić ognisko, dzieci przytuliły się do siebie i wspólnie wyszeptały: do zobaczenia, obozie. A potem zmęczone, ale szczęśliwe, wróciły do swoich namiotów. Tym razem wszyscy zasnęli niemal natychmiast. Basia jeszcze raz objęła swojego misia i pomyślała: to były najfajniejsze dni w moim życiu. I tak zakończyła się jej pierwsza wielka przygoda pod namiotem. Pierwsza, ale na pewno nie ostatnia.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.